Siemanku, witam was wszystkich bardzo serdecznie i witam po maratonie. Nie wiem, jak wam się tam podobało, nie wiem, co o nim sądzicie. Dzisiaj w planach mam wielką budowlę, właśnie w tym miejscu jesteśmy, tam jest baza, to zresztą widać, to się świeci także. <clears throat> Chciałbym was poinformować, że w tym momencie, jeżeli to oglądać, albo ruszyła, albo za moment ruszy, w sensie niedługo, bo nie wiem, kiedy on to zrobi. Nowa seria z Kambodżaninem. Właśnie z tej gry. Więc chciałbym wszystkich zaprosić serdecznie do oglądania. O ile te odcinki już są, jeżeli jeszcze ich nie ma, to wtedy, kiedy wyjdą. Chciałbym was wszystkich serdecznie zaprosić. A poza tym możecie zostawić tutaj takie, kliknąć taki czerwony przycisk, który się stanie magia. Można też kliknąć tutaj taki inny przycisk, też się fajne rzeczy staną. <clears throat> Ta, bardzo przygotowany do budowania jestem. Stone slabów najpierw trochę trzeba porobić. Może nie tego. Nie wiem, to się porobi tutaj, w tym miejscu, bo tu jest, tam jest baza. Tutaj będzie... Tutaj planuję gdzieś zacząć budowę takiej wielkiej zjeżdżalni. Ją oświetlić i tutaj zrobić skocznię, a tutaj gdzieś takie... A to znaczy, to już mogę zrobić. Tak. I teraz... O, tego nie pamiętam. I patrzcie, co tu się dzieje. Tu się dzieją dziwne rzeczy. Zrobimy sobie wszystkie rodzaje tego. <clears throat> Zrobimy taką wielką paskowaną trampolinę.
W zasadzie to jest takie średnie. Tu jeszcze mogę zrobić fioletowy rząd. I tutaj zielony na przykład. I mamy coś takiego, co nas wybija. I trochę razi w oczy. Tak. No, stone slaby się zrobią. Tak, bo <clears throat> tą budowlę głównie chciałem zbudować właśnie za pomocą nie tego tutaj stone floorów, bądź a stacked stone wall jest nieopłacalny, właśnie zauważyłem. Chciałem zbudować za pomocą stone walli, to też jest nieopłacalne, ale jest ładne. To jest do wystroju domu. Za pomocą tutaj tego, więc... Aha. Fajnie. Zatem muszę iść po Melted Wax. <clears throat> Przypał. Chociaż w sumie może cięcia nie zrobię, bo to jest blisko, to jest kawałeczek. A tu się w tym czasie trochę tego przerobi. No, od kiedy mam tutaj to, to jest mega blisko. Teraz w której skrzyni był Melted Wax? Melted... Czy to były cegły? O, to już jestem 8 do przodu. Mam 14. I może... Wow! Wow! Tu się dzieją też dziwne rzeczy. Muzykę jakąś tam wstawię właśnie. Nikt mi nie pisze w komentarzach, czy woli muzykę podstawową z takich gier jak ta, jak Terraria. Wcześniej była seria. Zapraszam, jest playlista. Nikt mi o tym nie pisze właśnie. Chociaż w sumie może już starczy tych płytek. Jeszcze te dwie. I zaczniemy robić ice slopy. Cokolwiek to jest. <clears throat> Jeszcze ten jeden. Albo dobra. I możemy robić stone floor do oporu. No, 10 na plus wyszedłem. 12. Aha, sporo tego mamy. To już mogę schować do ekwipunku w tym momencie. I możemy zacząć budować. Mianowicie to miało być coś takiego. Miało być. Ma być. To się uzupełni spokojnie. Uzupełni się? Halo? Gra. Nie, to nie. To mam na ciebie wyrąbane. Nie, nie tu.
Cyk. Boże, krabie głupi, nie strasz mnie. Dziś odcinek budowlanko-pogadankowy, czyli odcinek na spokojnie. Jeszcze tutaj 3. <clears throat> Tutaj. Tutaj w ogóle ten crouch mod jest dodany, ale on nie jest jakiś super mega, także ja za często go nie używam. I też nie jest przydatny, bo to nie jest tak jak shift w Minecrafcie, że się nadusi, jest super i fajnie, tylko to jest jakieś gówno. <clears throat> O, na przykład teraz to udowodnimy. Ojej, będę się z tym męczyć i to przez długi czas. W ogóle, jeżeli jesteśmy... To działa? Nie, ale to działało kiedyś. Ogólnie, jeżeli kiedyś, jeżeli byliśmy w okolicy lodu, <clears throat> w obojętnie jakiej <laughs> jego postaci teraz nie będę mógł wejść. Trzeba było zacząć stawiać od góry. No i widać, że się ślizgamy potem. A to działa tutaj bardzo dziwnie. Wow. Czemu to jest tak? Ja coś czuję, że będę mieć mega duże problemy z tą budowlą. No, ach. No nie. O, dużo się już tego zrobiło, zrobiłem tylko jeszcze więcej. Ja nie mogę. Dobra, jestem. Jest, jak to się ciężko buduje. Nie! <clears throat> Jak to się ciężko buduje. Jak ja tam teraz wejdę? Może powinienem na końcu to pokryć lodem. O nie! Nie. <laughs> Stój!
Dobra, tą zjeżdżalnię już zepsułem. Drugą zrobię porządnie, nie martwcie się o to. I teraz drabinki. W ogóle można robić drabinki chyba w ten sposób. Tak, można robić drabinki w ten sposób, że co drugą kratkę. Jeżeli chcecie oszczędzać, ja wolę mieć ładnie zbudowane wszystko, także... No... Oczywiście jak kto umie budować, bo można też wkomponować tak, żeby to wyglądało i fajnie, i... O czym ja gadam, kiedy mam budować, no. Takie tematy. No i to działa w ten sposób, że... Łup, słabo mi to wyszło. Mogę zbudować 26 bloków i zbuduję je w tym miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 4 na 5, 6 na 7, 8 na 9, 21, nie! To będzie koszmar. Okej. Hop. 6 bloczków jeszcze mogę. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie! O Jezu. Ja się zabiję na tej budowie niedługo. O właśnie. Chciałem <laughs> powiedzieć, że jak już mam się niedługo <laughs> zabić, to postawię sobie tutaj respa. Ale nie, <laughs> gra postanowiła mnie zabić wcześniej. <laughs> Bardzo śmieszne. Jest tak cholernie wysokie. Łe, co ja postawiłem? No. Do tego... O. Albo jeszcze to wykorzystam przez moment, póki mogę. Czy ja mam... O, mam wooden slaby, to będzie to ładnie wyglądać. Chociaż czemu tak? Ja bym chciał to zrobić... O. Aha, mam crouch moda. Zapomniałem. Nie! Ła.
Haha, przeżyłem tym razem. Przechytrzyłem cię, gro. Haha. Ha. <clears throat> Tym razem ci się nie uda. Ło. Dobra. Teraz ostrożnie na crouch modzie. Aj. W ten sposób muszę to zrobić. Czy się jeszcze tu jest... Aj, nie mogę. Nie. Zatem, ale też ciągle na crouch modzie. Cyk. Cyk. Okej, żebym się nie zajął. Tam widzicie tego cepa. Kipę, jak się ostatnio dowiedzieliśmy <clears throat> z Kambem podczas trwania nagrywki. To był mój przyjaciel Kipa. O, ej, mam świetny pomysł, bo to ona i tak lewituje, nie? Delikatnie zejść, by się nie zabić. O tak. Teraz możemy stąd skakać tu na przykład. Hop! I pięknie. Je! Ej, co? Chyba właśnie znalazłem buga. I to, żeby nie było dość poważnego. Ja pierdzielę. Stój, Kipo. No. Ty gnojku! No i masz dla mnie Arcstone'a, który jest fajny. Fajny. <laughs> To jest... What the fuck. <clears throat> W ogóle miałem w planach takie coś mega wysokiego, ale widać gra mnie nie za bardzo lubi. Pod tym względem się trochę No, nie spodziewałem się tego. Ale wciąż mogę... Nie śpi mi tu. Wciąż mogę spróbować to zrobić. O, zbudujemy skocznię narciarską. Tutaj to skończymy. Zrobimy to. Cyk. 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 Dobra, może pokroimy to lodem na samym końcu. A drabinki... Drabinki można usunąć, one się już tu nie przydadzą. Chociaż tu je zostawię mimo wszystko.
Ach, ostatnią zawsze źle postawię. Dobra. 2, 3. Sobie z tylu bloczków, ile mi zostanie. Później będziemy na przykład budować lodem albo czymś. Będę musiał tam teleporta postawić. Ale ten skok był piękny. Nie, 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 z tego się nie buduje. O, albo śniegu mamy od groma. Śnieg nie jest potrzebny do niczego. Tylko czy on obniża temperaturę? Tak. Ach, trudno. Najwyżej będzie zimno. Ech. <clears throat> A w ogóle skąd ja mam śnieg? Pewnie zebrałem go przypadkowo podczas maratonu. Zamiast... Ja zbierałem wtedy lód, więc pewnie przypadkowo mi śnieg wleciał. Albo on leżał na lodzie i wtedy ja go podniosłem. Tak, tak chyba było. W takim <laughs> razie nie będę wam tego ciąć, bo... Znaczy no muszę w jednym miejscu, to trzeba wyciąć. A w ogóle te podstawowe przyjazne mobki, są neutralne, śpią w trakcie nocy chyba. Czy one się zmieniają w te nocne? Nie wiem, zaraz się tego dowiemy. To jest też jedna z rzeczy, która mnie bardzo interesuje. A wydaje mi się, że jest dość ciekawa. Na końcu będziemy to mogli rozbudować tą skocznię. No to jest skocznia narciarska. To jest skocznia narciarska i nic tego nie zmieni. I tu robimy na razie taki save point. Jeszcze może o jedną kratkę. O, dokładnie. Tutaj sobie postawimy respa i jechane.
Będę się z tym męczyć. O, jest noc? Nie, one nie śpią. W takim razie słyszałem błędne info. Tak. O. Tak. Jak dużo tego jeszcze zostało, żebym się nie chcę się <laughs> wywalić. W sensie, żebym zbudował tak już mega dużo tego i nagle takie zjeżdżalnia. <clears throat> Ale aż dziwne jest to, że zginąłem tylko raz przy budowie. O nie! I to jest to, o czym mówiłem. Ale na szczęście mamy nasz teleport na samej górze. Postawimy tam... To fajnie wygląda to oświetlenie tam na górze. Bardzo fajnie. Podoba mi się. Dobra, stój, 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 stój! Nie. Hop, hop, hop. No. Nie! Skocz tam na górę, skocz tam, skocz tam. Jaki to jest ciężkie. I... O, MLG. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie wolno, nie. <laughs> Why? Nie. Dojdę tam. Kiedyś tam dojdę. Jest! Skocznia jest kompletna. Ale zostało mi jeszcze dużo lodu. A zatem możemy w tym miejscu zbudować lodowisko. Czemu nie? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrze? Raz, 2, 3, 4, 5. Nie ratować lód. <laughs> Nie. Dlaczego? <laughs> Ja, dlaczego?
Aha, to nie jest jak w Minecrafcie, że woda blokuje wszystkie ruchy, okej. Okay. To nie było przewidziane. No to straciliśmy trochę lodu. Tia. A może zbuduję to jeszcze wyżej? I zrobię osobny skok. To brzmi jak plan. I będę budować... Z czego ja tu mam dużo? Ja tu mam dużo śniegu. Tak. Cyk. O! Idealnie. Nie, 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 nie. Jak dobrze, że to tam włożyłem. W ogóle to jest kamienna drabinka, ona miała służyć, miała inne zadanie na początku mieć, ale no nie osiągnęła go, więc teraz działa w ten... W ogóle czemu ja to buduję tak? Raz, dwa, cyk. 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 To będzie najniebezpieczniejsza budowla, jaką zbuduję w tej grze chyba. <clears throat> W ogóle nasza postać, tak dla ciekawości, nie skacze na dwie kratki, tylko na 2,5. Co sprawdziliśmy, nie wiem, czy to było nagrane, czy nie. Na naszym serwie z Kambodżaninem. Mianowicie postawiłem półpłytkę na dwóch bloczkach i moja postać na nią wskoczyła. Łe, nie tu! To też fajnie wygląda tamto oświetlenie. Dobra. Jak w tym momencie trafię tu na dół... O Jezu, ale to jest wysoko. My już jesteśmy na takiej wysokości, że jest 28 stopni.
Leć! Nie zadziałało. <laughs> Wejdźmy tam jeszcze raz. I tym razem nie nacisnę spacji. Nie, nie, nie! Znowu zginę sobie. I to tak marnie. <clears throat> Dobra. Hop, hop, hop. Tu. Teraz 3, 2 w tą. No. Tak. 1 w tą. 2 w tą. Ale wysoko to musi być. Tylko czego mi brakowało do tego diamentowego? Aha, już pamiętam, tego turmalina mi brakowało. I nie mogłem go zrobić. I byłem bardzo smutnym człowiekiem. Jej! A, słabo się odbija. Dobrze. To na koniec przeniesiemy się do naszego domku. I to nie jest nasz dom. A! I jak na komendę wszystkie się zapaliły. Dobrze. Zatem my skończymy to w ten sposób. I poleciał! <laughs> To miało być lepsze, ale budowle i tak były chore. Zatem był dla was dzisiaj Ciemny Ninja. W kolejnym... O, zbagowana woda. Łe! Widzieliście to, prawda? W kolejnym odcinku Creativerse. I właśnie go kończę. Aha, właśnie, jeszcze nie skończyłem z tym mitem. To było coś takiego. I uwaga, uwaga. Skoczyłem. Zatem nasza postać skacze na 2,5 kratki. Tak dla waszych wiadomości. A ja w tym momencie wrócę sobie do mojego domku. I was pożegnam już w nim. Zatem... O, jesteśmy. Cześć.
Jeśli dotrwałeś bądź dotrwałaś do końca tego wspaniałego odcinka, możesz być z siebie dumny bądź dumna. Dziękuję za to bardzo serdecznie. Z tej strony Ciemny Ninja. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!